Hejka, tutaj Daniela. Powiem Wam, że dziwnie mi się to nagrywa. Ostatnio w sumie bardziej jakoś lepiej czuję się w takich vlogowych filmach niż w takim, co siedzę i mówię. No ale już tak naprawdę od chyba dwóch miesięcy praktycznie nie było filmów, były dwa filmy i to takie niekoniecznie związane z tematem ślubnym. Yy, już od samego czerwca miałam rozpisane kilka filmów. Dalej mam rozpisane, mam po prostu pozaznaczane karteczki. Yy, także postanowiłam wreszcie coś nagrać. Dzisiaj nagram film, tak naprawdę od momentu pobudki w dniu wesela do momentu wyjścia do kościoła, jak wyglądał mój dzień jako panny młodej. Yy, Jeżeli, jeżeli chcecie taki film oczami młodego, to nie wiem, dajcie znać w komentarzach, może namówię Artura, powiedział, że jeżeli dacie, tak, dacie znać, to wtedy się zgodzi, a jeżeli nie, no to nic na siłę. Dobra, to jeszcze tak usprawiedliwiając moją taką długą nieobecność i zapowiadając kolejną nieobecność, no to przez okres wakacji, wiadomo, dużo wyjść ze znajomymi, gdzieś tam jakoś nie miałam czasu i trochę nie miałam tej motywacji, bo jednak, nie wiem, chciałabym dążyć do tego tysiąca subskrybentów, a tak naprawdę stanęłam w miejscu i jakoś nie szło to w górę. Także w tym momencie jeszcze poproszę Was o lajka, jeśli Wam się spodoba, jeżeli nie, no to nie wiem, łapkę w dół, komentarz, cokolwiek, dlaczego Wam się nie podoba. Yy, zawsze to jest podbicie, ten film dotrze do większej ilości osób, yy, co za tym idzie, mi pozwoli się rozwijać, no i to jest bardziej też motywujące jednak co do nagrywania filmów, bo fajną miałam rutynę, podobało mi się to, że nagrywałam raz w tygodniu, że film wychodził co niedzielę, a teraz po prostu aż mi wstyd, że tak nie jest. No ale wiem, że w kolejnych tygodniach, na, znaczy w kolejnych tygodniach, na pewno teraz, w najbliższej przyszłości, te filmy też mogą nie pojawiać się co niedzielę z racji tego, że troszeczkę się dzieje. Ehm, też przeprowadzamy się teraz, w tym momencie tak naprawdę miesiąc czasu szukaliśmy mieszkania. Wracam. W tym momencie też szukaliśmy mieszkania, tak naprawdę dużo ogłoszeń nas dyskwalifikowało przez perełkę. Ogólnie to, co teraz się dzieje na rynku nieruchomości, to jest nieporozumienie. Po prostu ceny kawalerek teraz są tak kosmiczne, że dla mnie abstrakcją było, nie sądziłam, że coś takiego ma miejsce, yy, że właściciele robią sobie plebiscyt, castingi i to jest na takiej zasadzie, że zapraszają kilka par i nie wiem, kto da więcej. No nieważne, to naprawdę temat na osobny film <laughs> był, bo to jest nieporozumienie, przez co my teraz przechodziliśmy, ale już wchodzę z czystą głową, już mamy mieszkanie, już właśnie jestem w trakcie pakowania się. Tutaj kawalątek widać <laughs> moje rzeczy, bo już sobie układam powoli w pudła yy, rzeczy, które będziemy przewozić na to nowe mieszkanie.
Wracając do brzegu. Yy, dobrze, zaczynamy film. Zanim opowiem Wam, co robiłam i jak wyglądał mój dzień, to powiem Wam, czego kompletnie nie polecam, czego nie robiłam i po prostu na co nigdy bym się nie zdecydowała. Tak więc nie planujcie sobie dekorowania zarówno kościoła, sali, czy nawet domu na dzień wesela. To ma być taki dzień, gdzie Wy będziecie spokojnie, po prostu wstaniecie. Nawet jak powiem Wam, co ja robiłam w dniu wesela, to naprawdę tych rzeczy jest tak mało. Właśnie po to, żebym miała taką czystą głowę, że nie muszę, że nie wiem, Jezus, nie, nie zdążę balonów rozwiesić. Nie, jeżeli chcecie, żeby dom był dekorowany w dzień ślubu, bo powiedzmy pogoda na, na dekorowanie dzień wcześniej nie pozwala, to porozmawiajcie z kimś, nie wiem, z ciocią, babcią, mamą, tatą, co, kimkolwiek, kto może to ogarnąć za Was, bo gwarantuję Wam, będziecie się dużo lepiej czuć, nie będziecie się stresować. Yy... No i prawda jest też taka, że możecie wtedy nie zdążyć, co jest kolejnym stresem. Tak naprawdę stresem jest sam ślub, czy na weselu pójdzie wszystko ok, czy pierwszy taniec się uda, wiem, że dużo par się stresuje, a jeszcze jak dojdzie stres związany z dekorowaniem, serio, kompletnie nie polecam, nie dacie sobie rady. A jeżeli dacie radę, no to brawa dla Was, ale to nie jest warte tych nerwów. Naprawdę nie zostawiajcie takich rzeczy na ostatnią chwilę. Albo dekorujcie dzień wcześniej, albo oddelegujcie to komuś. A jak wyglądał mój dzień? Mój dzień wyglądał tak, że miałam pobudkę o piątej. Ogólnie dzień wcześniej poszliśmy spać, już nie pamiętam o której, chyba po północy skończyłam jakoś prasować jeszcze, bo tam niby było wcześniej, że welon był wyprasowany i tak dalej, ale jak wzięłam ten welon, ja mówię, kurczę, no nie. No ale przy okazji jeszcze tam Arturowi rzeczy przeprasowałam. Yy, tak więc położyłam się spać około północy. Wstałam o piątej, tak, budzik miałam o piątej, Artur jeszcze spał. Miałam budzik o piątej. Wiem, że Artur miał jeszcze spać, ale szczerze nie jestem w stanie Wam teraz powiedzieć, czy on wstał ze mną, czy jadł ze mną śniadanie. Nie pamiętam. No ale na pewno ja zjadłam śniadanie, kawę wypiłam, no bo to jest u mnie rutyna, rytuał. Wstaję, no to śniadanie. Także po śniadaniu poszłam się wykąpać, umyć włosy, wysuszyć te włosy. Yy, też fryzjerka mi mówiła, że mogą być umyte w ten sam dzień, ale żeby były dokładnie wysuszone. No i pierwsze co, pojechałam na makijaż, tak wiem, tutaj też kwestia sporna, czy makijaż, czy, czy fryzura pierwsza. Ja zrobiłam pierwszy makijaż, miałam makijaż na siódmą godzinę. Trwało około półtorej godziny i miałam z pięć minut tak naprawdę drogi do fryzjerki. Fryzjerka też mi powiedziała, że może przyjechać do mnie do domu, ale mówię, niepotrzebnie, bo w sumie i tak będę tam w mieście, więc, więc mogę zajechać. Także chyba na ósmą czterdzieści pięć miałam fryzurę. Skończyłyśmy z fryzjerką chyba około dziesiątej.
Ja nie miałam już podcinanych czy coś takiego włosów, miałam tak naprawdę samo upięcie. Upięcie i wszczepienie ozdoby. Yy, około dziesiątej, po dziesiątej byłam w domu. Jeszcze pamiętam, zobaczył mnie Artur, myślałam, że mnie nie zobaczy, ale tam porozmawialiśmy trochę. Yy, I tutaj taki fun fact, no bo akurat jechał po kwiaty, jechał do kwiaciarni po kwiaty. Ja mówię, no to jak jedziesz po te kwiaty, po mój bukiet, no to weź jeszcze tam parę rzeczy na salę. No to wziął te rzeczy, pojechał tam, zawiózł, wrócił. Ja mówię, i jak ładny ten bukiet? Artur, o kurde. Musiał jeszcze raz pojechać, zapomniał bukietu, zawiózł rzeczy na salę. Nie, ogólnie pojechał po sam bukiet, dodatkowo wziął rzeczy na salę, zawiózł rzeczy, zapomniał bukietu. Geniusz. Warto porozmawiać z fotografem i z kamerzystą, co warto mieć naszykowane, tak żeby później nie latać, nie szukać, nie wiem, kieliszków do, do wina, do szampana, czy, czy coś takiego. Warto sobie y, porozmawiać właśnie z fotografem, z kamerzystą, naszykować sobie te rzeczy. No i żeby już czekały w jednym miejscu tak naprawdę na, z dnia poprzedniego, żeby już były naszykowane dzień wcześniej. Warto sobie zrobić też listę i wręczyć ją kogoś, komuś. Yy, tutaj zrobiłam błąd, że nie dałam listy mojej świadkowej, tylko po prostu ona sobie leżała i moja świadkowa nie do końca o niej wiedziała. Yy, I tam była lista, które rzeczy muszę zabrać do kościoła, że po prostu taka checklista, yy, co po kolei, nie wiem, co mam założyć, co, co, żebym pamiętała o podwiązce, o kolczykach, o bransoletce, o etoli, o takim szaliczku, bo ja nie miałam etoli, tylko taki szaliczek yy, i oczywiście jego zapomniałam, bo nie powiedziałam nikomu o mojej checkliście. Yy, jako że tak naprawdę do godziny jedenastej ja już byłam chyba w pełni ogarnięta, miałam dużo czasu i to był właśnie fajny taki czas, że już nie musiałam biegać, robić wszystkiego na szybko. Yy, postanowiłam nakroić ciasto i podarować yy, naszej pani kościelnej, yy, księdzu i ewentualnie mieć takim osobom, takim gościom, którzy byli zaproszeni, zaproszeni na wesele, no ale z jakichś tam powodów nie mogli się zjawić, bo wiedzieliśmy, że takie osoby będą w kościele. Także byłam nakroić tych ciast, naszykować do tych takich pojemniczków na ciasto. No jeszcze upewniłam się, czy na pewno wszystko mamy naszykowane, też na bramy, czy te cukierki są wsadzone dla dzieci, czy wódka dla, yy, dla osób robiących nam bramę. No i w sumie tak naprawdę, jeżeli już, jeśli już to zrobiłam, o, oczywiście ciasta pojadłam. Ja na przykład należę do tych osób, co pod wpływem stresu raczej jedzą niż nie jedzą. Także to jest też ważne chyba, żeby młodzi jedli w dniu wesela, bo później przychodzi ten moment w kościele, jeżeli nic się nie zje, nawet ja, mimo że jadłam, że byłam po śniadaniu, po jakimś tam chyba drugim śniadaniu, nie pamiętam, czy wtedy rosół jeszcze jadłam, nie pamiętam co jadłam, ale na pewno jadłam. Na pewno zjadłam śniadanie i ciasto.
Co jeszcze to nie pamiętam. Yy, no i w kościele ja już czułam po prostu po przysiędze, jak te emocje opadły. To nie był też taki czysty stres w ogóle, ale emocje, no ta radość, to wszystko jednak mimo wszystko powodowało jakieś emocje. No i kiedy już to opadło, już po przysiędze, już pamiętam, że yy, komunia, w trakcie komunii, ja już do Artura mówię, Boże, jak mi w brzuchu burczy, już bym chciała rosół. Teraz nie mogę sobie przypomnieć, czy kamerzysta z fotografem byli o jedenastej trzydzieści czy o dwunastej trzydzieści. Kurczę, serio? Przysięgam, nie wiem, nie pamiętam. Yy, ale na pewno nagrali najpierw Artura, całe szykowanie się ze świadkiem. Yy, akurat udało nam się, że nie musiał w pomieszczeniu, tylko mógł na zewnątrz, także ba- mają bardzo ładne y, nagrania na tle choinek, na tle łąki <laughs> i tak dalej. Y, ja w połowie mam nagrania na tle kwiatów w ogródku, a w połowie y, w domu, no bo troszeczkę zaczęło kropić. No tak naprawdę nasze nagrania trwały około godzinę. Artura chyba i świadka około, nie wiem, to jest czterdzieści pięć minut, jakoś tak. Yy, Później odbyło się błogosławieństwo, około trzynastej pięćdziesiąt odbyło się błogosławieństwo. No to zaprosiliśmy naszych rodziców do pokoju, tam mieliśmy wszystko przyszykowane, krzyżyk, wodę święconą. Yy, także miało miejsce to błogosławieństwo. Zrobiliśmy sobie kilka zdjęć na podwórku jeszcze z rodzicami, z perełką. No i wyjechaliśmy po czternastej jakoś do kościoła, ślub był na piętnastą. Tak naprawdę do naszego kościoła jedzie się około pięć dziesięć minut, akurat jechaliśmy naokoło, no to powiedzmy dziesięć. Chcieliśmy być o wpół do w kościele, ale postanowiliśmy wyjechać też szybciej, bo spodziewaliśmy się, że będą jakieś bramy. No i tak, w drodze do kościoła faktycznie, tak naprawdę wyjeżdżając od nas z, z domu, tak naprawdę na podjeździe kawałek dalej, to z domu nie widać tego podjazdu, ale no, na tym podjeździe była pierwsza brama. Także też troszeczkę trwało, chyba, nie wiem, z dziesięć minut może, może z piętnaście, bo to taka u nas... Wiem, że są różne bramy. U nas na przykład są takie bramy, że są bardziej zadaniowe. Ja na przykład wtedy byłam u wróżki, coś mi tam wróżyła. Artur, yy... <laughs> Artur musiał napełnić taczkę, tam troszeczkę pozamiatać. Także u nas są takie zadaniowe. No i około czternastej trzydzieści byliśmy w kościele. Yy, świadkowie poszli do zakrystii, tam z księdzem porozmawiać, podpisać się od razu. My czekaliśmy w wejściu w przedsionku z tatą. Artur z Moniką weszli tam szybciej, to Artur czekał przed ołtarzem. No i o piętnastej zaczęła się msza, zaczął się ślub. Z takich rzeczy, co działo się przed mszą, przed ślubem, no to by było na tyle. Tak jak mówiłam, jeżeli chcecie zobaczyć to Artura oczyma, jak, to, jak ten dzień wyglądał, z tego co pamięta, to dajcie znać, bo inaczej ja go nie namówię, musicie go namówić wy.
A jeżeli nie, to trudno. Yy, podejrzewam, że w najbliższym czasie znowu mogę być nieregularna, bo no, dużo się będzie działo tak prywatnie. Może coś takiego nagram, nie wiem. Też możecie dać znać, czy chcecie. Nie wiem, podpowiadajcie mi coś. Tak samo teraz te tematy, które mam rozpisane, które chcę poruszać w kolejnych odcinkach, że to są tematy, które obiecałam już dziewczynom szybciej. Przepraszam, że się spóźniam, postaram się to nadrobić, jak tylko jakoś załapię, bo to wiadomo, mówię, przeprowadzka, yy, też posprzątanie jednego mieszkania, tego, no bo wiadomo, nie chcę właścicielom zostawić syfu, ogarnięcie tak, tak, ogarnięcie też tak bardziej tego nowego, no bo wiadomo, jak się wchodzi, to jest takie, takie bardzo dokładne czyszczenie. Yy, na pewno też będziemy jakieś tam wyjazdy mieć do Ikei, nie do Ikei, tam Leroy czy coś, bo no, trzeba troszeczkę się urządzić bardziej, żeby było tak przytulniej, bo to zawsze na wynajmowanym jest tak. Ej, w ogóle mam wrażenie, że przez cały film się cieszyłam. Tak dawno nie nagrywałam. Lepiej się czuję jednak w takich ala vlogach niż w takich siedz- jak siedzę, ale mimo wszystko fajnie, fajnie, bardzo się cieszę, że to nagrałam. Dziękuję za uwagę. Zostawcie coś po sobie, mnie to zmotywuje, dla Was to jest chwila. Jeśli nie subskrybujecie, to proszę zróbcie to, bo naprawdę, nie wiem, zaczynam dążyć do tysiąca i to już jest takie, że bardzo bym chciała to mieć. I jeżeli dobiję do tego tysiąca, postaram się faktycznie być już bardzo regularna, a nie tak jak teraz przez ostatnie miesiące, bo jest mi trochę wstyd. Dobra, dziękuję bardzo za uwagę, cześć!